Więc więcej to ja miałam 400.
Tak.
O 400 więcej na tej zjeżdżalni. Ej, 7-0.
No wow! Jakbym nie miał tych skinków, to bym wygrał.
8 jeszcze by było. Ej, 8-0 by było. 8-0 by było.
No wiem, ale kiedy ja nie było tych...
Widzowie, Witek wyszedł, nie chce się na mnie patrzeć, a ja jestem taka piękna.
Zagram jeden mecz. Zagram jeden mecz sam.
Dobra.
Klaudia, zagram jeden mecz sam.
Co? Co? Dobra. I tak nie wygrasz.
Zagram jeden mecz sam.
Jak wygrasz, to zostawiasz subskrypcję na moim kanale.
Już mam. Od kilku miesięcy. Od wakacji.
Uuu.
I się zaszły wakacje.
I to się, widzowie, nazywa kozak. To się nazywa kozak. Najlepiej to jest tutaj być przy tym hydrancie, bo jak ci biedronka uderzy, to nic ci takiego nie zrobi, prawda? Zgadnij, co się jaka jest mapa.
Bodbasz.
A co to, Bodbasz?
Te biedronki.
Tak, tak, tak! Nie zgadniesz, co się Nie zgadniesz, co się stało!
Bo mówię hydrant najpierw. Co?
No zgadnij.
Niebieska biedronka cię popchnęła na śluz, a śluz cię wypchnął na talerz.
Nie!
Ty otworzyłaś, a potem cię czerwona biedronka wypchnęła.
Ale byłeś blisko. Ogólnie jakaś biedronka mnie wypchęła na to pomarańczowe, co odpycha, ale na szczęście ktoś przede mną odpadł, więc mam plus jedną koronkę i teraz mam koronę 38.
Okej, i tak mam ostatnią rundę chyba.
Dobra, widzowie, teraz szybka runda samemu. W sensie bez Witka.
Ale ja pewno wygram, bo ja mam biedrony, dlatego wygram.
Ej, ja mam jakieś lagi? Ja nie mam żadnych lagów. Wiesz, jak ten młot u mnie szybko chodzi?
Jak?
No normalnie tak cały czas. Tyn, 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 tyn.
No, dlatego się nauczyłem grać.
Dobra. Prawie mi tam weszła. Zrobiłam to! Jeszcze raz. Jeszcze raz, bo to jest normalnie...
No ja cię! Dlaczego żółta musi koło niebieskiej przejść sobie? Nie, żółta biedronka wchodzi w niebieską i się przyłączają z siebie. Nie wypychają.
Dobra, i tak przegrałam, a ty?
Też.
Ale ja przegrałam to, bo po prostu chciałam przetrenować takiego lekkiego trika, którego się właśnie przed chwilą nauczyłam.
Już filmik, już minut. O, tylko teraz jestem po lewej.
10 i 6 minut. Dobra, widzę, tak w ogóle to...
Już pobiliśmy.
Co?
Halo? Już pobiliśmy.
Wojana? Serio?
Tak.
Z tą długością filmu?
Mówię, że 5 minut.
Widzowie, jest dłuższy film niż u Wojana.
Tak.
No, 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 no. Dobra, widzowie, dobra, dobra, dobra. Ha, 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 ha. Ekstra. To do końca tylko zagrajmy, do finału. No to niestety chyba mi się, widzowie, chyba nie uda niestety tych 40 pucharków dobić, ale jutro powinniśmy już mieć, prawda?
Przepraszam.
Albo w sumie, ej, moglibyśmy w sumie nawet jutro zrobić live'a.
Ty przecież nie masz, a ty możesz?
No nie wiem, nie próbowałam naciskać, bo wiesz, gdybym nacisnęła, to pewnie bym włączyła.
Nie, bo od razu się nie robi.
Tak?
To trzeba chwilę rozpocząć. Czy jest prywatny on?
No wiesz, prywatne to taki... Wiesz jak to...
Okej. A!
Ej, czekaj. Chyba ja nie przejdę. Nie, ja nie przejdę.
Bo ja nie przejdę.
Chyba ja nie przejdę. Dobra, chodź. Chodź.
Szybko.
Whee! Widzowie, tylko 7 osób przeszło.
No super.
Widzowie, jutro chyba będzie live, ale nie jestem pewna.
Nie, słyszałem. Nie musi być, bo dlatego, że może ona nie ogarnąć, co zrobić, bo może chyba adres być.
No nie, ja już przegrałam, no. Jak zawsze, no. Jestem ostatnia. Jestem ostatnia. Zawsze byłam ostatnia. Nigdy nie będę pierwsza.
Co?
Nie! Nie, ostatnia jestem. Jestem na tym pierwszym. Dlaczego jestem ostatnia? Uuu, dobra.
A gdzie ja jestem?
Gdzie?
Na pięściach.
No to na pewno jesteś dalej ode mnie. Ja jestem na samym początku.
Jestem pierwszy.
Fajnie. Fajnie, bo jestem ostatnia, wiesz? Jakbyś...
Przejdę już.
Wiem, że i tak byś nawet na mnie nie poczekał.
Czekam na ciebie.
Tylko nie wiem, czy się...
Nie, inny.
Nie wiem, czy się doczekasz.
Ktoś inny był pierwszy.
Dobra, widzowie, my się z wami żegnamy.
Pa, pa.
Pa, pa. I jutro będzie live.
Może.
Tak, może jak się uda, bo nie wiem tylko, czy będę mogła zrobić tego live'a i nie wiem jeszcze o której, ale pilnujcie.
No. Pilnujcie to. Pamiętajcie, o 12 będzie live.
I my się z wami...
O 12. 12:00 live.
Nie, 13, dobra?
Może. Okej.
Dobra.
Okay. Z wami się żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa!